Panie Czarku, przekazuję mikrofon. Pan dobrze wie, co ma mówić do swoich mieszkańców.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich, witam Ursynów. Chciałem Was serdecznie przywitać na pikniku Zwierzęta w Wielkim Mieście. To jest piknik nie tylko dla naszych czworonożnych bohaterów, ale również dla tych wszystkich, którzy pomagają zwierzętom. Szanowni Państwo, pewnie już część z Was skorzystała z porad specjalistów, behawiorystów, prawników od zwierząt. Myślę, że również możecie tutaj zaopatrzyć się w zabawki dla waszych czworonogów. Generalnie mam nadzieję, że wszyscy dobrze się bawicie i z pewnością spotkamy się na naszym kolejnym pikniku w przyszłym roku. Życzę Państwu dobrego popołudnia i wszystkiego najlepszego.
Panie Czarku, dziękujemy bardzo, dziękujemy za wsparcie nas, dziękujemy za obecność. Przypominamy także, że w ramach dzisiejszego pikniku realizujemy zadanie polegające na zapobieganiu bezdomności zwierząt w gminie Miasta Stołecznego Warszawy, dzielnicy Ursynów Miasta Stołecznego Warszawy. To zadanie współfinansowane jest ze środków samorządu województwa mazowieckiego. Moi drodzy, jeszcze słowo, proszę bardzo.
Tak, szanowni Państwo, ja bym chciał tutaj bardzo docenić jeszcze mój cały zespół, Wydział Ochrony Środowiska, który naprawdę stanął na wysokości zadania i dzięki wszystkim z Wydziału Ochrony Środowiska możecie Państwo tutaj uczestniczyć w tak dobrze zorganizowanym pikniku. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy jeszcze raz. Moi drodzy, mam nadzieję, że wytrwacie z nami jak najdłużej, czyli do godziny około szesnastej. Mamy tu wiatr, mamy słońce. Jeżeli kogoś z was, e, jeżeli ktoś z was czuje pragnienie, na pewno pragnienie to ugaszą wodociągi warszawskie. Tutaj nieco niżej, przy takim okrągłym balonie, balonie z napisem Dzielnica Ursynów stoi specjalny wóz z wodą pitną, gdzie możecie się napić czystej warszawskiej kranówki. Kubeczki są dostępne, moi drodzy, a